Lelek to prostownik do akumulatorów samochodowych z 79 roku. Nigdy nie naprawiany, bardzo często używany. No i wszystkie części trzymają parametry. Używany był nie tylko do zwykłych akumulatorów samochodowych, ale nawet dużych diesli, a tam jest akumulator o dużej pojemności, a nawet raz był używany do ładowania akumulatora Stara, czyli ciężarówki, i dał radę. Dlaczego? W odróżnieniu od dzisiejszych, które tam <laughs> mają, za przeproszeniem, gówno miliampery, to ta ma 10 amper, więc naprawdę może. Przede wszystkim jak na owe czasy jest bardzo mądrze pomyślana, bo ma układ przeciwzwarciowy. Gdyby ktoś się pomylił i odwrotnie podłączył klemy. Proszę popatrzeć, części elektroniczne do dziś żyją. A dlaczego? Bo tam nie ma ani, po pierwsze, wykonane są z polskich podzespołów porządnych fabryk, bo mieliśmy wtedy porządne fabryki i nie ma żadnego obwodu scalonego. I to pozwala stosować duży amperaż. I to jest taka różnica między tymi wszystkimi, które kupujecie w marketach, które pięknie wyglądają, ale trzeba 3 dni ładować to, co robi ten w ciągu jednej nocy. Gdyby ktoś był tak odważny i chciał się pobawić, jest cała instrukcja i przekazuje schemat, bo warto by dla potomności zrobić coś, co było naprawdę porządnie zrobione.